Dzień dobry bardzo. Jesteśmy ponownie w Borach Tucholskich i w dniu dzisiejszym zabieramy Was na wycieczkę nad jeziorko ukryte w lesie. Także my na rowerkach musimy jeszcze się udać w jedno miejsce. Zaplanowaliśmy sobie na dzisiaj obiadek w postaci grzybów w kani. Tyle tylko, że najpierw je trzeba znaleźć. <laughs> Także udajemy się w jedno miejsce, gdzie w zeszłym roku te grzyby rosły. A co nam z tego wyjdzie? Tu jest Włóczykij. Pokaż się, Włóczykiju. A co nam z tego wyjdzie, to jeszcze nie wiemy. Także albo obiad będzie, albo nie. Także zapraszamy serdecznie na relację. No i bezbłędnie w tym samym miejscu rok temu rosły kanie, ale było ich tutaj mnóstwo. Dzisiaj jakieś pojedyncze sztuki widać. Także chyba bardziej na smaka je zabierzemy do usmażenia, aniżeli w formie obiadu. No ale tam Włóczykij jedną sztukę znalazł, ja tutaj teraz drugą, także coś tam sobie zdegustujemy. Kani nie ma, ale taki prawdziweczek się ładny trafił. <laughs> Z braku laku dobry kit, jak to mówią. <laughs> Piękny jest. Tutaj jeszcze dwie ładne się pojawiły kanie. Raz i dwa, także kotlety smażone z kani dzisiaj będą jak najbardziej. Jeszcze jedna. Dojeżdżamy do miejsca, gdzie 2 dni temu szaleliśmy z podgrzybkami. W czerwcu tutaj była wycinka młodej sosny, widać te powalone gałęzie. I tam sobie z Włóczykijem szliśmy 2 dni temu i pod tymi powalonymi gałęziami znajdowaliśmy konkretne podgrzybki. Uzbierało się ich prawie 4 kg, także było nieźle. A my jedziemy dalej. Musimy teraz jechać tutaj w lewą stronę i dalej w kierunku jeziorka. Włóczykij trafił na żyłę złota. Potwory. <laughs> Obgryzione trochę przez zajączki, ale są rewelacyjne. Są rewelacyjne. Pochwal się okazami. Piękne.
Okej, docieramy na miejsce. Jest to jedna z naszych ulubionych miejscówek tutaj w lesie. Także naprawdę sympatyczne miejsce nad jeziorkiem. Za chwilę się rozbijemy, chociaż na razie jest taki upał. Na dzisiaj zapowiadali 24 stopnie, ale chyba w słońcu grubo, grubo, grubo jest więcej. Także troszeczkę spoceni, umęczeni, ale nareszcie dotarliśmy, także za chwileczkę się rozbijemy. Zrobimy sobie obiadek.
A tutaj specjalne pozdrowienia dla kanapowego komandosa. To moje zbiory szyszek świerkowych.
No. Wszystko w temacie. Chyba będziemy musieli rzeczy przenieść tutaj do cienia, bo tam w słońcu to naprawdę nie idzie wyrobić, jest sauna, także Włóczykij już mi tutaj umiera. <laughs> Także zbieramy rzeczy, przenosimy się tutaj do cieńka. Wiadomo, że za 2-3 godzinki będzie po zachodzie już chłodniej, ale póki co naprawdę w słońcu nie idzie wyrobić.
Z okolicznej wycinki udało mi się <laughs> przysposobić <laughs> plaster sosnowy. Pięknie jeszcze pachnie sosiną, także będzie to dzisiaj nasz stolik. Dochodzi 15 po trzeciej i czas najwyższy wziąć się za ten obiad, bo nas noc zastanie. Także biorę się za te kanie, trzeba je opanierować, przyprawić, no i wysmażyć, nic więcej. <laughs> I zjeść. Ok, zabieramy się za obiadek. I naszym dzisiejszym punktem numer 1 są kanie. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak można kanie pomylić z innym grzybem. A wiem, że takie przypadki się zdarzają. Ludzie mylą je z bodajże muchomorem sromotnikowym. Chociaż no, ani kolorystycznie, ani wyglądem ogólnie no, nie mają ze sobą nic wspólnego. Kania przede wszystkim ma pusty środek tutaj, taką ala rurkę w środku. Ma obręcz, musi mieć obręcz, posiadać i te charakterystyczne takie nakrapiane centki. Także najlepiej jak ona jest otwarta, można zawsze ją też dać do wody, do jakiegoś słoiczka, żeby się jeszcze mocniej otworzyła. Nigdy nie zabieramy kani w postaci zamkniętej, żeby mieć po prostu pewność. A największą pewność mamy wtedy, kiedy nie zbieramy blaszkowatych grzybów.
Korzystając, że tak powiem, z faktu, iż za nami jest drzewko w postaci czarnego bzu, przywiozłam sobie dzisiaj pojemnik, bo wiem, że tutaj rośnie, trochę po cwaniacku, że tak powiem, ale no nieważne. W czerwcu nie uzbierałam kwiatostanów, także teraz się biorę za zbieranie owoców tego czarnego bzu, żeby zrobić sobie sok. I tak naprawdę mamy 15-20 minut zbierania i pojemnik, to jest chyba litr albo 1,6 nawet. Pojemnik 1,6 mamy cały uzbierany owoców czarnego bzu. Ręce oczywiście poplamione, ale całe dobro, jakie z tego soku potem jest, to jest rewela. Polecam.
No siemanko, dochodzi godzina 19:30 i my się zbieramy już z miejscówki. Słonko zaszło, także zaczyna się robić dosyć chłodno. A jeszcze przed nami jakieś 6-7 km podróży do domu, także tak czy siak pewnie i tak będziemy wracać już o zmroku. Także co, zbieramy się z miejscówy, pojedliśmy, odpoczęliśmy. Słonka dzisiaj jeszcze trochę zażyliśmy, także nawet mała kąpiel była. <laughs> Także dzięki serdeczne za uwagę i do następnego. Hej, pa!